Witamina C. Słynna witamina C to jeden z najważniejszych przeciwutleniaczy dla zdrowia. Wzmacnia układ odpornościowy i pomaga zapobiegać infekcjom, takim jak grypa i przeziębienia. Ten składnik odgrywa kluczową rolę w produkcji białych krwinek komórek obronnych organizmu, zwiększając odporność na wirusy, bakterie i inne zagrożenia zewnętrzne. Dodatkowo witamina C wspomaga wchłanianie żelaza z pożywienia, co pomaga zapobiegać anemii, częstej u osób starszych. Kolejnym ważnym aspektem jest jej działanie przeciwzapalne, które pomaga zmniejszyć ból i obrzęki stawów, szczególnie u osób cierpiących na artretyzm lub inne schorzenia zapalne. Witamina C jest również związana z ochroną układu sercowo-naczyniowego, ponieważ wzmacnia ściany naczyń krwionośnych i poprawia krążenie, zmniejszając ryzyko chorób serca. Gdzie ją znaleźć? Owoce, pomarańcza, aserole, kiwi, truskawki. Warzywa, papryka, pomidory, brokuły.